Cześć, tu Monsterowa 124 i dzisiaj będzie kolejna informacyjka. Aczkolwiek zmieniam, nie będzie tagu, gdyż osoby, którym napisałam na wiadomości prywatnej, nie odpisały mi. Żadna z tych osób mi nie odpisała, nie zadała żadnych pytań, mimo że już 3 osoby wylosowałam i napisałam im na wiadomości prywatnej, napisałam im w komentarzu, że je wylosowałam, odpowiedziałam im na komentarz, więc no jak nie, to nie. W każdym razie pod tym filmikiem możecie zadawać pytania. To będzie to takie, to wiecie, question and no już nie będę jak się nazywa odpowiedź, znaczy jak się, no coś na A było po angielsku odpowiedź. W każdym razie no, każdy może zadawać w komentarzu pytania. Jak się ich uzbiera, to ja właśnie będę odpowiadać. No, każdy może, nie będzie tym razem losowania. Chciałam zrobić losowanie, bo wtedy bym wymieniała też w filmikach te osoby i nie jeden raz bym robiła to. No nie, to nie. W każdym razie każdy może zadać pytania. I na każde pytanie odpowiem, z wyjątkiem tych dotyczących no mojej osoby, znaczy jak mam na nazwisko, imię może znacie. No, jak mam na nazwisko, to nie. Ile mam lat, to no w sumie może wiecie. No nie wiem, ale w każdym razie takie, wiecie, gdzie mieszkam. Znaczy mieszkam w Niemczech, ale wiecie, w jakiej tam miejscowości i tak dalej. No i nie wiem, jaka jest moja data urodzenia, pod jakim adresem mieszkam. No i takie rzeczy, nie? To nie, to nie, to nie. Natomiast inne rzeczy, na przykład jaki jest mój ulubiony kolor, jaka jest moja ulubiona lalka Monster High, jaka jest Ever After High, jakie jest moje ulubione jedzenie, czy zamierzam jeszcze kupić taką lalkę i taką lalkę i taką lalkę, czy co myślę o takim filmie i takim filmie i inne jakieś tam rzeczy, nie? No więc jak chcecie, to możecie, każdy może. I mam nadzieję, że tym razem będą jakieś pytania. Jak się ich już dość dużo uzbiera, to właśnie będę na nie odpowiadać. Więc możecie pytać śmiało. No i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Teraz się zaczyna weekend jej, więc może nagram z jakieś 2 odcinki. No i to wszystko, więc do zobaczenia i pa pa! A, i nie zapominajcie subskrybować kanału. Tak więc pa!